Now I feel I'm losing time, and yesterday slipped away, but you didn't know. Time and time again, you wanted more than I had to give to leave me with nothing. I'm waiting.
A, odchrząknąć, sorry.
Yy, witamy wszystkich, to jest Battlefield trzy, dzisiaj ze mną Toady
Battlefield trzy, siemanko.
i Krogi.
No, witam, witam.
I to jest, co to jest? To jest operacja.
Battlefield trzy.
Battlefield trzy i płynnie to chodzi nawet, nie wierzę. I mnie zabili, nie.
Jak już się bawisz ciężkim, to możesz kłaść claymory przy schodach. Ludzie się strasznie wkurzają.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
<laughs> Tak, i dostanie tego. Banation. Admina w nerwi.
Tak.
Wiesz, jacy są admini w B F-ie. Kuźwa ze spasem.
Na co?
Ze spasem, no.
Ej, po pozdrowienia dla adminów z B F A. <laughs>
<laughs> Dobra, idę z wami. O, zabiłem kogoś.
Aj.
Zabiłem kogoś z asfalta.
Chyba faktycznie ciężki sprzęcior tu będzie nieprzydatny.
Ale wchy. Ej, mam tyle...
No, walka na bliski dystans bardzo.
Jorzech, mam tyle F P S-ów, że Jorzech się nie umie przyzwyczaić.
Postrzelam sobie z P P dziewiętnaście, a co?
A co się będziesz? P P?
Tak, jak odblokowałem, to trzeba się pobawić, nie?
O pieruny, ja, ja, ja tym, ja z technikiem biegałem, o kurde. Się dziwię, czemu mi się tak dziwnie gra. O, no i się manko mnie zabili. To i ty podnosisz ciągle?
Nie, nie ja.
To ten apokalipsę musi ciągle ciepać podnoszeniem.
Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź. Zrób to dla siebie i nie wchodź.
Wyrżnąłem wszystkich trzech. O kuźwa, jeszcze jeden był, się zjawił.
Tak. Dawaj, dawaj.
Granat. Cofać, cofać, cofać.
Tam jest ich kilku góry.
Nie ma się co pchać chyba tędy.
Ma ktoś granaty? Do ciepania.
No pewnie.
Dobra, ja padłem, ale jeden padł od nich.
No ja też umarłem. Nie, nie ma co.
Ale to było, to było genialne. Jeb, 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 trzech padło. <laughs> Jeszcze Toadika poniosłem. Toadik, zarżnąłeś tego czwartego? Czy uciekł?
Mm, uciekł.
Gdzieś jeszcze zarżnął tamtego czwartego, to wiesz, jaki to by był teamplay.
No ja dwa razy pod rząd padłem, ale mnie podnieśli dwa razy.
No. Nie, chyba trzeba wrócić do grania troszkę w B F A też.
Krzysiu tu jest taki podnosiciel.
Nie, ja podniosłem tylko ciebie, Toadik.
Tak?
<laughs> Ja nie miałem kiedy nikogo innego podnieść.
Nie, nie, nie lubię P P dziewiętnaście.
A P P dziewiętnaście... A już wiem, co to jest. A.
Takie śmieszne.
Takie małe.
No, biorę francuskiego brzydala.
Boże, z R P G nawalają. Jesus.
Jak się bawić, to się bawić.
Jep, jep. Ło, przyjaciel tu jest. I ze spasa kogoś zarżnął. No cześć, Toady.
Jo.
Ale nie będziesz płakał?
Nie, nie będę.
Dobrze.
Jest czysty.
No i padł kolejny. O kurde. No z... od dupy strony to ja się nie będę bawił. Ej, poprawili coś z B F M trójką. Bo są stabilne F P S-y.
Też mi się tak wydaje.
Bo są stabilne F P S-y w, w miarę, a zawsze szalało. Tylko że to na, te, na tej mapie tylko. Nie ma kampienia. Granata, granata.
O, ze spasa w ryj dostałem.
Bolało, nie?
Nie mam ryj.
Ej, strzelają, no kurde.
No co ty, w B F-ie?
No nie wierzę. Ja myślałem, że to mogę do rodziny założyć. Dom zbudować.
Ja sobie kupiłem samochód. A nie, to nie w
To nie w tej części. <laughs>
Ła.
To nie w tej części. W Hardline miałeś samochód.
A w której? Ale nie, nie kupisz.
Ale mogłeś pożyczyć.
No, tu też. Jezu, nic nie mogę zabić tutaj. Totalnie zardzewiałem.
Nie. <laughs> Nie wiem, ja w gościa wpakowałem cały magazynek i cudem go zabiłem.
No ja nie mam sprzętu na bliski dystans, kurczę.
Nie masz emki? M szesnaście nie masz?
Mam.
Ale ja to tak bardzo lubię jak...
To jest najlepsza broń do zabijania. Takie dystanse. Ja z M czterysta szesnaście biegam.
Pakowałem w gościa dwadzieścia pestek z G trzy A trzy, a on mnie zabił z P D W.
Na dole, na dole dwóch leci po schodach.
No, M P siedem to też jest przerąbana broń.
No, M P siedem jest kozacka. Albo P P dwa tysiące.
Podstawy przedsiębiorczości dwa tysiące.
Tak. To był głupi grzech.
Ja już go nie będę miał.
Ja go nie mam od dwóch.
Miałem go dwa lata i teraz odchodzi.
A i <laughs> jeden procent gościowi zostało.
Dobra. Dobra, tu robimy rozruch.
Wziąłem F dwa tysiące.
<laughs> O, no to teraz będziesz rządził.
W końcu coś zabiję.
To będziesz rządził.
Nie, nie lubię tej broni.
Powiem, y, powiem wam, że metoda zaporowy ogień skutkuje.
Tak?
Zawsze skutkowała.
No.
Szczególnie na metrze.
Ja na metrze tak. Ale tylko jak masz cichy i szybki komputer.
Tak. I system się tak ładuje szybko, że do biosu nie możesz wejść. Pozdrawiamy kumatych.
Tak. Nie, Xazaxa.
A no Xazaxa, no to ja już nie chciałem reklamować go po imieniu.
Dlaczego?
Oj, y, panowie, jesteście bardzo okrutni, no.
A Xazax przynajmniej nie płacze. Kuźwa, strzelają granaty. Toading.
Tam granaty granatami, najgorsze są tu shotguny.
Dobra, idę tego tu zaciepać, bo mnie już wnerwia. No i oczywiście, ile mu zostało? dwadzieścia sześć procent. A ten przebieg koło naszego, na ślepy, no. A jak? Można, chcesz, moż.
To już też może. Ja zaraz wezmę granaty. Będę ciepał, będę miał flintę ciepiącą granatami.
<laughs> Ale tylko zobacz, czy to nie jest zakazane. Ej, mamy wszystkie punkty W T F. Ale C już przejmują, to nie wszystkie. Spokojnie, nie płakać.
No, nie zdążyłem cię podnieść, bo mnie snajper zabił.
Nie, zdążyłeś. Ktoś podniósł.
Podniosłem cię?
Ktoś mnie podniósł.
Nie, to nie ja cię podniosłem.
Nie, a ten, Apokalipsa.
No.
Tam, gdzie byliście przed chwilą, to od dołu wchodzą.
Wiem, zauważyłem.
Dobra, ja stąd uciekam.
Nie będziesz w tym sam.
Tam jeszcze jednego.
Grunt to dobry desant. Nie.
Kurde.
Grunt to dobry zaporowy.
<laughs> Grunt to trochę ich wykosić i zabrać paru ze sobą.
No to by było dobre.
Krogi tutaj walczy
No nie.
za punkt C, ale punkt B przejęli.
Granat.
Nie. Już przejęte. No to
Na A. Nie, A też.
tak, tak ładnie tam wchodzili.
Na, na C trzeba.
No, trzeba C odbić. O, granat, granat, granat. Dobra, tędy się raczej nie przebijemy.
O cholera, ale blokują.
Nie ma, nie ma szans tamtędy.
Ale bunkrów nie ma. Właśnie, Krzysiu, co były bunkry? Czy odwołali strzelanie?
Nie było... No już odwołali przecież w czwartek czy w piątek.
Aha.
M- mówiłem ci.
Może.
A przejęli.
A my bierzemy C. C jest nasze.
Okej. Ale B też przejmują.
Biegnę na A. M P siedem jest przepotężna.
Ja jednak jestem zwolennikiem P K P.
Tu, tu.
P K P? Intercity czy jakie?
A nie, normalne, krajowe, regionalne przewozy.
A. Kuźwa, podniosłem chyba Tołdika czy kogoś. Nie.
Tak.
I uważaj, tam jest ich dwóch, trzech. O, też mnie podniosłeś, widzę.
Tak, ale...
<laughs> Żyjesz jeszcze, kurde.
Jezu, ile ich tam siedzi. A z góry Saigon dostałem z sabotą.
Nie ma co tam się pchać.
Nie.
Trzeba C odbić.
Hops, hops. Co już jest nasze.
Tak, wszyscy się rzucili darmowe punkty. Promocja. Claymore. Dobra, wbijajcie się, chłopcy.
Nie wiem czemu, ale ja uważam, że Claymore jest rozwiązaniem każdego problemu.
<laughs>
Dobra. Zarzucę apteczkę.
Wiesz co, w tej mapie twój zaporowy jest o tyle fajny, że przechodzi przez ściany.
No, bo ciężkie przechodzi.
Tam strzelają, to ja ich ominę. Tracimy punkty, panowie.
Mówicie, że przez ściany przechodzi, ja tutaj ścian nie widzę.
Nie, bierzemy A.
No już nie ma ścian, faktycznie. Skończyły się. To czy ty ino punkty przejmujesz?
<laughs> Nie. Próbuję też coś zabijać.
Oj, oj, kurde, no.
A podnosisz i punkty przejmujesz <laughs> chyba.
Tak.
Bo widzę w tabeli.
Kurde, dobrze mi idzie. Będę robił to dalej.
Szpoko, hopok. Zabrał mi frag.
Wow, ludzi tam z lewej jeszcze. Dwa zaporowym w dym.
Zabij ich wszystkich. Bierzemy C, widzę, bardzo ładnie.
Dwa, dwie, wszystkie.
Pokémon.
No właśnie tam.
No, miałem z dwóch stron kolegów.
Z lewej, z prawej snajper.
Yy, nigdy na lewo.
Nigdy.
Zawsze na prawo.
A tu dymną ktoś rzucił.
To nie.
Sześciu plecy i to dużo pleców.
Krzysiu, nie widziałeś claymorów?
Nie, bo ja biegam <laughs> tylko. Ty Taudi żyjesz. Poniosłeś mnie.
Przecież były oznaczone.
A myślisz, że ja patrzę?
No.
Tak? To jesteś w błędzie, mój drogi padawanie.
Eee, Paulek. Ty żeś tu je podała.
Kuś. Pff, spokojnie, spokojnie, jest dobrze. Taudiego zabiją.
Jest. Dobrze, bo jest dwóch. Apteczkę. Rzuć mi apteczkę, dzięki.
Oj, dobra. Apteczka by się przydała naprawdę.
Yy, uwaga.
Co, wiem, ale za późno go zobaczyłem. Myślałem, że dostałeś sprawę. On był z lewej. Lewa.
No, z lewej nowy strzelał. Tu jest dym, zakłopcone.
Ktoś przejął twoją taktykę z pociągiem.
Kto z pociągiem walczy, ten od pociągu ginie.
<laughs> Kurde.
Ja walczę azwałem.
Bawisz się, nie powiem w kogo. Wiesz, kto ciągle z Azwałem biegał.
Wiem. Ale dawno, tym, dawno tym nie strzelałem. Ja.
Tu zdechło, tu zdechło.
Tam zdechło, ja zdechłem. Ej, wygramy to jeszcze, lulu.
Czas, spokojnie. Zabił mnie pech. No nie.
Pech to dobry zawodnik.
Pech to jest legendarny gracz.
Albo zabity przez administratora, to chłopie.
Ale zauważcie, że on gra na każdym serwerze.
No ale zabił, kiedyś zabił wszystkich, ale nikt go nigdy, nikt nigdy jego nie zastrzelił.
Nikt go nigdy nie widział.
On zabija wszystkich.
To jest pewnie jakiś admin albo coś. Twórca to jest pewnie.
Tak.
Dobra, widzę tam
Bierę C, bierę C.
B R C, jesteśmy na balkoniku. Strzelają, widzę.
No nie, bieg do mnie.
Wygroli.
Ale wygramy.
Dobrze było. Było dobrze.
Szybko i dobrze.
No. Jakieś zło...
No, wstyd, wstyd i hańba, no.
Nie.
Czemu? Było dobrze. Aż to uciekło.
Tak się nie może zabić.
I multum beretega jak. Toady. Ciężko mi.
Tak?
Dobra, kończymy.
A pierdol się ze swoim paskiem.
<laughs>
Tobie też się powiększyło o trzy centymetry.
No.
No dobra, trzymajcie się wszyscy. Na razie.
Narka.
Hejka.